11 listopada to dzień, który 103 lata temu zmienił na zawsze nasz kraj. Przyniósł wolność i niepodległość. Przyszedł czas oddechu i możliwości rozwoju państwa mimo trudnej sytuacji międzynarodowej. Tego dnia powinniśmy pamiętać o naszych przodkach, którzy oddali swoje życie za ojczyznę.
103 lata temu, po 123 latach niewoli, na mapach Europy jest Rzeczpospolita Polska. Proszę Państwa, jaka była radość Polaków, którzy żyjąc w niewoli, nagle zaczęli decydować o swoim losie, o swoim państwie. Proszę Państwa, ich entuzjazm trudno dzisiaj sobie wyobrazić, ale myślę, że te osoby, które przychodzą i celebrują Święto Niepodległości, też mają w sobie ogromną radość i ogromny patriotyzm. Proszę Państwa, zawsze przychodzi taka refleksja, jak my tą wolność szanujemy, jak my tą wolność celebrujemy. Chciałam powiedzieć, że kochani, nie wstydźmy się naszego patriotyzmu, naszych uczuć do ojczyzny, naszej miłości. Uczmy i wychowujmy dzieci właśnie w poszanowaniu patriotyzmu i do naszej ojczyzny. Chciałabym bardzo serdecznie wszystkim Wam za dzisiejsze spotkanie podziękować, za to, że przyszliście. Dziękuję bardzo przede wszystkim Młodzieżowej Radzie, która od lat przygotowuje z taką starannością Święto Niepodległości. Dziękuję.
Naród, który ma za sobą wiele lat niewoli, który doświadczał niemieckiej okupacji, sowieckich wywózek na Sybir, który był pozbawiony tak naprawdę wolności w okresie komunizmu, powinien dobrze rozumieć, jak wielkim dobrem jest własne państwo. I na pewno do ideału nam bardzo daleko.
Ale musimy też pamiętać, że zbyt wiele nas kosztowało to, abyśmy mogli żyć w wolnym kraju. Kto z nas nie ma swoich przodków, którzy polegli w jednej czy w drugiej wojnie? Kto z nas nie doświadczył w swojej rodzinie, wśród swoich bliskich różnych opowieści, trudnych historii związanych z odzyskiwaniem niepodległości? Dlatego, moi drodzy, my wszyscy powinniśmy przyczyniać się do tego, żeby państwo polskie było przyjazne dla nas wszystkich, żeby państwo polskie mogło właściwie funkcjonować.
Zacne panie, prześwietni panowie, nie pozostaje nic innego, jak przywołać, ale tylko w waszej pamięci słowa księdza proboszcza, który tak pięknie wypowiadał się na temat tego, co nas dzisiaj czeka. A ja zapraszam serdecznie na koncert Antoniny Krzysztoń.